Cześć! Tu TripNavigo. Dziś w minutę opowiem Ci o pięknej Nicei, perle Lazurowego Wybrzeża. To miasto zachwyca połączeniem śródziemnomorskiego luzu, elegancji i włoskiego klimatu. Nicea słynie z błękitnego morza, łagodnego słońca i wyjątkowej atmosfery, która przyciąga podróżników od wielu pokoleń. Najbardziej rozpoznawalnym miejscem jest Promenada Anglików. Długa, nadmorska aleja idealna na spacery i podziwianie Zatoki Aniołów. W samym sercu miasta czeka Plac Massena, otoczony elegancką zabudową i nowoczesnymi instalacjami świetlnymi. Na Starym Mieście znajdziesz wąskie uliczki, kolorowe kamienice, targi pełne zapachów i barokową katedrę Świętej Reparaty. Warto też wspiąć się na Wzgórze Zamkowe, skąd roztacza się jedna z najpiękniejszych panoram w całej Prowansji. Nie można pominąć także Portu Lympia, placu Garibaldiego, eleganckiej ulicy Jean Medecin oraz neogotyckiej Bazyliki Najświętszej Marii Panny. Jeśli chcesz poznać Niceę jeszcze lepiej, subskrybuj kanał TripNavigo i odwiedź naszą stronę TripNavigo, gdzie znajdziesz więcej inspiracji o podróżach po Polsce i Europie oraz możliwość zapisania się na newsletter z ciekawostkami i rabatami.